Witam Cię w dziewiątym już odcinku Podróży Runicznej. Dzisiaj akurat ze smyczą i z moim psem, którego chyba nie widać, ale jest z nami i nam dzielnie towarzyszy. No dobrze, przejdźmy do konkretów. Zakończyliśmy w ostatnim odcinku pierwszy aet opowiadający o stworzeniu wszechświata, o stworzeniu energii, która poprzez Thurisaz potem przechodziła w ład i tak dalej, i tak dalej. Nie będę raz jeszcze powtarzał tego samego, macie to w poprzednich odcinkach. Przechodzimy teraz jednak do drugiego aetu, który opowiada o czasie. O teraźniejszości, przyszłości, przeszłości, o trzech nornach, które tkają naszą linię czasu. I to podobno one decydują, jak długo będziemy żyć, kiedy umrzemy, jakie wydarzenia w życiu naszym czekają. I ponoć według mitologii nordyckiej w pewnym stopniu jesteśmy zdani na ich łaskę. No ale są tam też przyjemne aspekty tego aetu, które będę odkrywał w kolejnych i kolejnych odcinkach. Mamy tam chociażby runę Sowilo, która mówi o luksusie, o przyjemności, o radości, o tym, żeby po prostu cieszyć się życiem i korzystać na całego, jednak jest tam jakieś ale. Niemniej o tym za siedem odcinków. Teraz skupimy się jednak na tej drugiej stronie, czyli skończyliśmy na runie Wunjo, która jest szczęściem w najczystszej postaci, która jest e, po prostu szczęściem z samego faktu istnienia. Kończymy pierwszy aet, pojawia się drugi i na sam początek bach, Hagalaz. <laughs> Hagalaz jest najtrudniejszą runą do pracy ze wszystkich run w alfabecie nordyckim. Naprawdę, jeżeli świadomie decydujesz się na pracę z tą, z tą runą, to polecam Ci decydować się na to w ostateczności, kiedy żadne inne rozwiązania nie działają, kiedy nic innego po prostu nie jest w stanie pomóc, to Hagalaz pomoże, ale daje za to przeogromną cenę. Hagalaz w aspekcie czasu odpowiada za teraźniejszość, za tu i teraz. I o co z tym chodzi? Hagalaz sprowadza wydarzenia, przed którymi nie możemy się uchronić, na które nie możemy się przygotować, które są związane z naszą karmą. A najczęściej Hagalaz wynika z tego, że nie zadbaliśmy o naszą przeszłość, za którą odpowiada Nautis, i ściąga wszystko. Wszystko, co tylko może, aby pomóc przejść przez dany aspekt. I teraz tak, jeżeli w czytaniu pojawia się Nautis, o której będzie w przyszłym odcinku więcej, to jest znak, że jeszcze coś można zrobić z daną sytuacją. Ale jeżeli Jeżeli pojawia się Hagalaz, to już jest za późno na to, żeby cokolwiek robić i szykuj się na to, co najgorsze. No i teraz tak, można powiedzieć, że dobra, ale nie przesadzaj, no przecież zawsze jakoś można sobie poradzić i tak dalej, więc co można zrobić w przypadku Hagalaz? Jest tylko jedno zalecenie. Jeżeli Hagalaz przyjdzie do twojego życia, to twoim zadaniem jest przeżyć. Nie próbować walczyć, nie próbować zmieniać sytuacji. Przyjąć taka, jaką jest i przeżyć. A jeśli ją przeżyjesz, to Hagalaz ci to wynagrodzi. Dostępami do dużo głębszych poziomów świadomości, do dużo większych zasobów, do dużo lepszej perspektywy, ale cena jest przeogromna. I teraz podzielę się historią, na którą mam zgodę, żeby się dzielić. A moja przyjaciółka postanowiła intuicyjnie namalować runę Hagalaz swojemu dziecku na ręce. Powiedziała mi o tym po fakcie. Dostała niezły ochrzan. I wtedy właśnie padały te magiczne słowa, ale Artur, no weź, słuchaj, no nie przesadzaj, przecież nie będzie aż tak źle, o co ci chodzi, czemu ty jesteś taki poważny? Ja jej odpowiedziałem wtedy, słuchaj, pogadamy za tydzień i wtedy zrozumiesz, dlaczego jestem taki poważny. E, co się wydarzyło w międzyczasie? W międzyczasie e, dzieci tej kobiety postanowiły zdemolować jej cały dom, ale nie na zasadzie, że przewrócić książki. <laughs> Nie, nie, nie. Zdemolować cały dom, porozwalać wszystkie półki, pooblewać e, kwiatki perfumami, które oczywiście potem sobie po, postanowiły umrzeć z wiadomych przyczyn. Pomalować lakierem do paznokci wszystkie ściany, wszystkie płytki w łazience i tak dalej, i tak dalej. A to był dopiero początek, ponieważ seria różnych aż tak intensywnych wydarzeń trwała przez około półtorej tygodnia, a zakończyło się tym, że jeden z jej kotów umarł, a drugi z jej kotów ciężko zachorował i potrzebował weterynarza. Więc po tygodniu, jak yy, została ta osoba zapytana, czy teraz już rozumiesz, czemu byłem taki poważny, gdy mi powiedziałaś o Hagalaz? Odpowiedź była tak, <laughs> z równie dużą powagą. W dniu dzisiejszym się z tego śmieję, ale wiem, że na tamten czas dla tej osoby były to mega intensywne wydarzenia, na które totalnie nie miała wpływu. Mogła robić wszystko, co tylko chciała, jakkolwiek z tym walczyć, ale Hagalaz to Hagalaz i po prostu trzeba przez to przejść. Koniec. Więc tak.
Czy coś jeszcze na temat Hagalaz? No tak jak mówiłem, myśleć o niej i korzystać z niej w ostateczności. To naprawdę jest najcięższa runa z całego futharku do pracy, więc naprawdę nie polecam jej dla osób początkujących. Tak jak mówiłem przy Thurisaz, że jej nie polecam, tak Hagalaz jest jeszcze kilka poziomów dalej za Thurisaz. To jest naprawdę mocna runa z ciężką energią, która jasne wynagradza i tak dalej, i tak dalej, ale naprawdę w ostateczności z tą runą. I najlepiej jeszcze pod okiem kogoś, kto będzie w stanie się zaopiekować przestrzenią na ten czas po prostu. Co do działania runy, ona mniej więcej utrzymuje się w przestrzeni z tego, co poczułem, z tego, co intuicyjnie mi przyszło i z tego, na ile gdzieś tam miałem z nią pośrednio styczność, od dwóch do trzech tygodni. I to są dwa trzy tygodnie totalnej sieki, gdzie można sobie próbować robić takie rzeczy, jak odłożyć różne plany i tak dalej, żeby mieć przestrzeń tylko na to, ale to i tak niczego nie zmieni, bo Hagalaz robi taki rozpieprz, że, że nie da się na nią przygotować właśnie. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o aspekt pierwszej runy drugiego aetu, aspekt runy teraźniejszości, która tu i teraz wprowadza różne sytuacje po to, aby przyszłość była właśnie lepsza, przyjemniejsza, jednakże cena za to jest naprawdę wysoka. Pies do mnie przyszedł. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana sesją z runami, sesją energetyczną, to daj znać, czy to w komentarzu, czy to odezwij się przez jeden ze sposobów kontaktu napisany w opisie tego filmu. Tak, to nie było zaplanowane, więc powiedziałem tak, jak powiedziałem. No nic, wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już porozmawiamy o Nautis, która opowiada z kolei o przeszłości. Do zobaczenia, cześć.